Syn Burakowa, wychowany gdzieś pomiędzy ani wieś, ani miasto w pełni. Axl to moje imię bojowe, syf to moja dusza, co błądzi między światami, co się dzielą. Ojciec to złodziej, matka chłodna dla syna. Taki mój rodowód z peryferii, gdzie nic nie pasuje. Dzieciak, który miał nic, stał się królem podziemia. Gdzie muzyka to jedyna droga, co się przesuwa. Buraków, nie dość wiejskie, żeby znać spokój, nie dość miejskie, żeby mieć wszystko. Gdzieś pomiędzy blokami a sadami, między asfaltem a ziemią, między wszystkim, co dzieli te światy. Autotune śpiewa o tym rozdarciu, Axl wali rytm życia na granicy dwóch rzeczywistości. Trap, echo rozlega się między drzewami i betony jak krzyk kogoś, kto nie wie, gdzie jest jego miejsce w tej całości. Trzynastka, mój adres, mój azyl, moje królestwo, gdzie nikt mnie nie znajdzie. Dookoła sady jak na wsi, ale za rogiem bloki jak w mieście. Życie zawieszone między w tej zagadce. Dla innych pechowa liczba, dla mnie nowy start. Nowe życie, które sam wybrałem, bo tutaj jestem sobą, tutaj mogę oddychać, tutaj nikt mnie nie osądza za to, kim byłem. Nikt nie osądza za to, kim byłem. Nikt nie osądza za to, kim byłem. Nikt nie osądza.
Benga label zbudowałem z niczego, każdy kamień to łza, każda cegła to pot. Nie miałem mentora, nie miałem planu, tylko marzenie i wiarę, że dam radę w ten trop. Buraków mnie wychował ani wiejski, ani miejski. W zawieszeniu między dwoma światami. Nauczył mnie, że nie muszę pasować, że mogę być sobą gdzieś pomiędzy, że to jest moja siła w tym graniu.
Nocami rapuję w studiu, które sam zbudowałem w tym miejscu, między wsią a metropolią. Autotune to nie w rewerbie, jak echo w tunel, gdzieś między polami a blokowiskiem w tej dolą. Każdy track to fragment mojej duszy, każdy wers to kawałek historii, którą noszę. I nie wstydzę się, skąd przyszedłem, bo to właśnie to uczyniło mnie tym, kim jestem w tej grze, co się boję.
Syn Burakowa nie nosi garniturów, ani nie jeździ traktorem wyłącznie. Jestem gdzieś pomiędzy dresy i złote łańcuchy, miejski styl z wiejską duszą, co się złącznie.
Nie piję wina, ani samogonu, tylko piję co akurat nam, bo taki jestem hydrą. Nie gram w polo, ani nie kosów ściana, gram w trapie i żyję po swojemu w tym widzie. Buraków nocą to moje studio, peryferie to moje instrumenty. Każdy częszel z liści, huk, tirów, śpiew ptaków i syreny. Karek to elemencie, bicie to jak bicie serc, zawieszone między dwoma rytmami życia. I chaty jak kroki po chodniku i po polnej drodze, jednocześnie co się ściera. Dla niektórych jestem inspiracją, dzieciak z pogranicza, który osiągnął sukces.
Dla innych jestem zagrożeniem, ktoś, kto pokazuje, że nie musisz wybierać jednej strony w tych złudzeniach. Ale dla siebie jestem tylko Axlem, synem tokarza i złodzieja i podłej matki, który znalazł sposób, żeby być sobą gdzieś pomiędzy, żeby żyć, a nie tylko przetrwać w tej klatce.
Benga Label to nie tylko label, to ruch społeczny, to głos pokolenia, które dorastało na peryferiach, które nie miało nic, ale miało wszystko, młodość i marzenia. Rapujemy dla tych, co są w zawieszeniu, dla tych, co nie pasują ani tu, ani tam, dla tych, co wiedzą, że życie to szukanie miejsca, gdzie możesz być sobą w tym świecie, gdzie gram. Za tym wszystkim jest człowiek, który czasem ma dość, który czasem chce uciec, ale dąd. Buraków to mój dom, to mój heaven i hell w jednym, nie mogę od tego się odciąć. Kocham i nienawidzę to miejsce jednocześnie jak toksyczną relację, ale to właśnie tu należę, gdzieś pomiędzy, to właśnie tu jest moje miejsce w tej nacji.
Czasem na peryferii o świcie, kiedy Buraków budzi się do życia. I widzę piękno w tym rozdarciu, poezję w tym byciu pomiędzy, nadzieję w tej depresji, co się śmieje. Widzę ludzi jadących do miasta na robocie, dzieciaki biegające po sadach. I wszyscy jesteśmy częścią tej samej opowieści,
tego samego miejsca zawieszonego w czasach.
Syn Burakowa będzie rapował, dopóki żyje, dopóki ma głos, bo to jest moja misja. Opowiadać historię tych, którzy żyją pomiędzy, w tym tłumie, co się znalazł. Buraków dał mi wszystko i nic jednocześnie, ale nie żałuję ani dnia, bo to właśnie tu stałem się sobą. To właśnie tu znalazłem swój purpose w tym świecie, gdzie ja. Więc patrzcie, jak lecę, jak buduję, jak tworzę imperium z tego, co jest pomiędzy. Benga label na mapie, Axl w twarzy jako głos tych, co nie pasują nigdzie w tych zdarzeniach. To jest moja love do miejsca, które mnie wychowało gdzieś na granicy światów. Do Burakowa, który jest we mnie, który w moich żyłach, który jest mną bez końca i początku.